Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w poranną sobotę, że tak powiem. Dzień zaczniemy sobie od jajeczek, od śniadanka oczywiście, bo dzisiaj jedziemy na sparingi, w sumie otwarte sparingi do Ostródy. Ciekawy projekt się zapowiada, bo mają to być sparingi na plaży, ee, więc na świeżym powietrzu, z, też z jakimś turniejem, ee, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że zjedzie się w sumie e, parę osób. Ale, ale, żeby mieć siły na sparingi, trzeba najpierw dobrze zjeść, więc zaczniemy sobie dzisiaj od dobrego śniadanka, takiego w sumie jak codziennie praktycznie, z drobnymi różnicami czasami, ale jeśli chodzi o śniadanie, to ja akurat lubię monotonność w tym i sprawdzone tematy, że tak powiem. Standardowo boczuś yy, przed jajeczkami trzeba podsmażyć. Czasami dodaję jeszcze jakieś warzywko tutaj, ale akurat dzisiaj, dzisiaj nie dodam. Dzisiaj mam szczypiorek. To szczypiorek sobie dodamy później. E, ale dzisiaj wracając do tych sparingów, mm, taki plan na dzisiaj właśnie. E, teraz śniadanko, zaraz jedziemy sobie na te sparingi do Ostródy. E, później wrócimy, coś zjemy dobrego i się zobaczy, się lepiej. Dzisiaj się podpoczywa, bo sobota to jednak troszeczkę, troszeczkę warto odpocząć. A w międzyczasie trzeba wstawić kawusie, no bo poranek bez kawusi to nie, to nie poranek. W moim ulubionym kubeczku. No i wiadomo, przed sparingami trzeba się doładować. Dobra, boczuś jest zrobiony. Wbijamy sobie trzy jajeczka. Dobra. Magiczny sposób na zrobienie kawy. Do jajeczek leci szczypiorek teraz. O. Proszę bardzo. No i wszystko oczywiście trzeba pięknie wymieszać. Ale dzisiaj taka typowa, nazwijmy to typowa, no bo typowo się nie jeździ co sobotę do Ostródy na sparingi, ale nazwijmy to, że jeżeli zazwyczaj w sobotę mamy sparingi, jeżeli nie ma żadnego innego wyjazdu, to taka typowo sportowa sobota z dobrym jedzonkiem. Intensywnie sparingowo na pewno będzie.
Dobra, jajeczka przerzucamy na talerz. Kawa, słyszę w tle, że się już zrobiła. Ale to nie znaczy, że już jest gotowa do picia, bo jeszcze trzeba jedną rzecz z nią zrobić. To na razie odstawiamy. Teraz jeszcze magiczne suplementy pod nazwą tajemniczy procesor X. Do śniadanka oczywiście, do jajeczek musi być pieczywko, a mi ostatnio bardzo siedzi tortilla. Zwykłą tortillę. Ta akurat jest troszeczkę gorsza. Nie, nie, nie patrzcie na firmę, nie, nie ma znaczenia. Ale chodzi bardziej, że jest taka śliska, nazwijmy to. Eee, ale, ale też jest okej. Eee, ale tak jak właśnie, bardzo mi siedzi tortilla do śniadania. Zastanawiałem się nad chlebkiem. A właśnie, jeszcze tak. Tak. Ten chlebek też spoko. Eee, ale właśnie ostatnio mi bardzo siedzi sama tortilla. I się też dobrze po niej czuję. Dobra, ale jeszcze musimy dokończyć kawusię. Kawusia zrobiona, ale teraz dodajemy sobie jeszcze magiczny, tajemniczy składnik od sąsiada, czyli łyżeczkę miodu. Kawusia bez miodku to tak nie ten. Tu nie styka, nie styka, proszę pana, nie styka. A to, że miodek jest, że jak powiem, z ogródka obok, to wiemy co i jak. Śniadanko dla mnie już gotowe. Tada! Piękne, smaczne śniadanko. Więc siadam, że tak powiem, do zjedzenia. Ogarniamy się i jedziemy do Ostródy. A w tym momencie Was zachęcam do subskrybowania i udzielania się pod filmami. No to zawsze wiadomo, jest jakiś odznacznik. To dobre, to niedobre. A propos jajek się nawet nie wypowiecie, bo nie wiecie, czy są smaczne, czy są niesmaczne. Dla mnie są smaczne, ale to mogę Wam pozostawić tylko do domysłu. Dobra, zaraz wracamy. Dobra, jeszcze szybkie pakowanie i zwijamy na spary.
Nie gadaj, że się nie nagrało.
No, który do mnie mówi, jak odklepiesz?
Jak oceniasz swoją walkę, Dawidzie?
Świetna walka, skończona przed czasem, poddanie fenomenalne. Same Tap Fest Ostróda udało mi się odklepać najszybciej ze wszystkich. Stąd też dostałem trofeum za rekordowy czas w tej kwestii, ale jestem zadowolony. Ostróda, moje ulubione miasto, polecam. Ostróda powinna być stołecznym miastem, nie boję się tego powiedzieć. Ostróda, polecam.
Dawidku, wypowiedz się coś. <laughs>
A to no co mogę powiedzieć, łatwy turniej. Łatwe zdobycie największej nagrody. Letnia stolica Warmii i Mazur zdobyta. Co mogę powiedzieć? Rywal, rywal nie był łatwy, no, no nie były przelewki. Chciał mi tam poskręcać e, ręce, trochę podusić. Coś próbował, coś próbował. Widać, że z niejednej szyjki dusił. Może nie, z niejednej szyjki tlen odbierał, że tak to powiem. A te Laura jak? Ta gilotynka?
Lauro, wystaw się.
To dziesięć sekund wcześniej zrobiłem, że to wyjdzie.
Chodź tu. O. Wypowiedz się. Tylko głośno musisz mówić.
Było git. Było git, co ja mam tutaj więcej powiedzieć?
A ode mnie w sumie spoko atmosfera, taki luźny, luźny vibe trochę właśnie takiego B J J lifestyle, nazwijmy to.
No nie wiem, bo zbił się.
<laughs> Bonus był.
Zbił się na śmierć i życie.
<laughs> Nie, spoko, spoko atmosfera, mata na plaży, na plaży nazwijmy to, bo przed plażą tak naprawdę. Fajne takie rozpoczęcie wakacji, można powiedzieć.
Ty mówisz, że luźna atmosfera, jak robiłeś, to miałeś minę, jakbyś chciał zabić każdego.
<laughs> Ale ja zawsze mam minę.
Ja coś nie wierzę w to.
<laughs> Ja zawsze chcę każdego zabić, ale nawet tak delikatnie, to wiesz. Tak delikatnie zabić, tak, tak delikatnie, wiesz.
<laughs> Ale z luzem.
<laughs> Ale z luzem.
Tak z miłości go zabić. <laughs>
Ja do ciebie nic, mordeczko, nie mam. Wiesz, jak to jest, to są emocje.
Ja sobie jestem pierdolnięty.
Jako że po sparingach człowiek spalił kalorie, zmęczył się i w ogóle, no to zasługuje na coś dobrego do jedzonka. To dzisiaj szef kuchni serwuje grilla, grilla, ale nie takiego zazwyczaj jak się, jak przynajmniej u mnie się robi grilla, tylko takiego jednorazowego, nazwijmy to na sam obiadek, e, kuciaka w przyprawach jóźnych.
Bez tłuszczyku na grillu, ze suróweczką, z ziemniaczkami. Będzie dobrze, będzie dobrze. No ale tak jak już wspomnieliśmy ogólnie wiele razy, to moim zdaniem inicjatywa tego, tych sparingów na świeżym powietrzu bardzo fajna i bardzo fajny styl ogólnie spędzonego dnia, e, moim zdaniem bardzo milutko. Nie dla ciebie mięsko będzie. Nie dla ciebie mięsko. Mięsko jest dla nas. Ty masz inne mięsko. Słochudroty. O, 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 ogień. Ogień mi się tu robi. Wody nie wziąłem, dobra. Muszę skoczyć chyba po wodę. Jak to tu wygląda? Ładnie się piecze. Piecze się powolutku, ładniutko. Będzie pychota. Jak nic. Ale muszę skoczyć po wodę. Ja stwierdziłem, że wody nie mam pod ręką, ale kolę miałem pod ręką. I w sumie może doda to troszeczkę takiego aromatu, cukru. Ale może coś w tym być, jak się polewa te mięsko w trakcie grillowania czymś innym niż wodą, to może nabierać jednak inny posmak. Zamiast kontentu typowo sportowego, dzisiaj tak jak myślałem, że będzie bardziej sportowo, wychodzi w sumie bardziej kulinarnie. Witamy w mojej kuchni. Kontent kulinarny wyszedł z tego, z tego, z tego dnia. No ale też tak, też tak czasami można. W sumie człowiek połowę, połowę dnia spędza na przygotowywaniu jedzenia lub jedzeniu tego jedzenia. Resztę dnia to może być spędzone na jiu-jitsu, więc w sumie wychodzi na to samo wszystko. Rób się kurczaczku, rób się, bo głodny już jestem. Ziemniaczki. Kurczaczek pięknie przysmażony. O, proszę bardzo. Raz i dwa. Te niech tutaj sobie jeszcze poleżą. Do tego sałateczka. I mamy piękny potreningowy obiadek. Potreningowy, posparingowy. No sparingi to nie jest zwykły trening. Więc będzie, będzie się z czego regenerować. Dobrze, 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 dobrze. Bon appetito!